Dragi gledatelji, mir vam i dobro.
Drodzy widzowie, pokój i dobro.
Sveti Josip također je bio kušan.
Święty Józef również był wystawiany na próbę.
Njemu se Bog javlja u snu i kaže: uzmi dijete i majku i bježi u Egipat, a Herod je taj koji bi ubijati djecu.
Bóg ukazał mu się we śnie i rzekł: weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić.
To, to, to bi za mene bilo baš kušnja. Ja na, na Josipovom bi mjesto rekao: a dobro Gospodine, ti koji si svesila, razdvajaš crveno more, koji stvaraš, na tvoju riječ sve postaje i niko ti nije ravan, i da neki tamo Herod tvoga sina može ubiti, zar ga ti ne možeš zaustaviti?
To jest właśnie próba. Na miejscu Józefa powiedziałbym: dobrze, Panie, Ty, który jesteś wszechmocny, który rozdzielasz Morze Czerwone, który stwarzasz, na Twoje słowo wszystko się staje i nikt nie jest Tobie równy. A tu jakiś tam Herod chce zabić Twojego syna.
A ne da ja sa Isusom bježim tamo na magaretu, to je dug put kroz pustinju u Egipat.
Czy nie możesz go powstrzymać? Abym nie musiał z Jezusem uciekać na ośle, przecież to długa droga przez pustynię do Egiptu.
Dakle, kušnja je to, dakle, moje misli bi se suprotstavile uh, Gospodinu i baš bi bio kušan, jesi ti to stvarno Gospodin, ako je to tvoj sin, ako ga ti ne možeš obraniti, koga može obraniti?
Tak więc to jest próba. W moich myślach wątpiłbym w Pana. Czy to naprawdę Ty, Panie, czy to Twój syn? Jeśli Ty nie możesz go obronić, kto może go obronić?
Ali Josip, bez ikakve riječi, bez protivljenja, kako, zašto, ali, kuda i tako dalje, uzima majku i dijete, po Božjoj riječi ide i u, u, u Egipat.
Ale Józef, bez słowa, bez sprzeciwu i pytań, jak, dlaczego, gdzie, bez żadnego ale, bierze matkę i dziecię i na Słowo Boże idzie do Egiptu.
Samo zato što je Josip bio u pustinji, ono što smo govorili malo prije, u šutnji, e, posluškivao Božju riječ, znao je prepoznati i bio je poslušan do kraja.
Tylko dlatego, że Józef był na pustyni, milczał, dlatego że przysłuchiwał się Słowu Bożemu, potrafił je rozpoznać i był posłuszny do końca.
Kod našega kardinala Alojzija Stepinca u isto vrijeme imamo i kušnju i, i kušnju i napast.
W przypadku naszego kardynała Alojzego Stepinca mamy jednocześnie próbę i pokusę.
Dakle, kušnja je s jedne strane. Bog od njega traži da ostane vjeran njegove riječi, da ostane vjeran njegovoj crkvi, da ostane vjeran svome narodu.
Bóg prosi go, aby dochował wierności Jego Słowu, pozostał wierny Kościołowi, pozostał wierny swojemu ludowi.
I zna ako ostane vjeran da će biti progonjen, da će biti mučen, da će izgubiti slobodu, da će možda umrijeti mučeničkom smrću, da će njegov narod možda ispaštati.
Stepinac wie, że będzie prześladowany, jeśli pozostanie wierny, że będzie torturowany, że straci wolność, że może umrzeć śmiercią męczeńską, że jego lud może ponieść konsekwencje.
Dakle, to je bilo opojno, teško prihvatiti. S druge strane, ako potpiše ono što traži od njega komunističke vlasti, dobit će privilegije, dobit će časti, dobit će sve dobro i, i, i on je stajao upravo između toga Imao je kušnju, imao je napast.
To było trudne do zaakceptowania. Z drugiej strony, jeśli zaakceptuje to, czego żądają władze komunistyczne, będzie miał przywileje, zaszczyty, wszelkie dobra. Miał przed sobą dwa wyjścia.
On je znao izabrati kušnju bez obzira koliko će trpiti, zbog čega.
Miał próbę i miał pokusę. Potrafił wybrać próbę, bez względu na to, jak bardzo będzie cierpiał.
Ne bi to mogao tek tako u hipu da nije živio sveto od svoga djetinjstva, predavajući svoje srce Bogu, sasluškujući njegovu riječ.
Nie mógłby tego zrobić, gdyby nie żył świętością od dzieciństwa, oddając swoje serce Bogu i wsłuchując się w Jego słowo.
Jedan, jedna majka, roditelji, majka začme dijete, ima dijete na ultrazvuku, vidi da je bolesno dijete, da je hendikepirano, s posebnim potrebama, Downov sindromima.
Rodzice, matka poczęła dziecko. Na U S G widzi, że jest chore, niepełnosprawne, specjalnej troski, że ma zespół Downa.
Mnoge majke se odmah odluče pobaciti, nije spremno prihvatiti to dijete.
Wiele matek od razu decyduje się na aborcję, bo nie są gotowe na przyjęcie tego dziecka, gdyż to dziecko potrzebuje znacznie więcej czasu.
Zato dijete treba puno više vremena, puno više vježbi svaki dan, pa liječnicima, pa i kako izgleda to dijete.
Codziennie trzeba ćwiczyć, chodzić do lekarza.
I, dakle, kušnja je to, puno izazova ima, svega onoga, neće imati vremena za sebe, za svoj provod, pa će moći ići na turizam negdje.
I jak wygląda takie dziecko? To próba. Nie będę mieć czasu dla siebie, na swoją rozrywkę, na turystykę.
E, puno, puno jako stvari izazovne za kušnju.
Bardzo dużo wyzwań, próba.
S druge strane, liječnik kaže ginekolog, dijete je nezdravo, hendikepirano, najbolje bilo pobaciti.
Lekarz mówi, dziecko nie jest zdrowe, jest niepełnosprawne, najlepiej byłoby poddać się aborcji.
Dakle, nalazi se između kušnje i, i napasti.
Tak więc matka znajduje się pomiędzy próbą a pokusą.
I činjenica je da sve obitelji koje su prihvatili to dijete, iako na, na, na prvi pogled ili prvu informaciju da je dijete hendikepirano, da ima Downov sindrom, možda teška informacija, kako će s tim djetetom moći to moći, kušnja je velika, ali su mnoge obitelji, skoro sve koje ja poznajem, koje imaju, koje imaju to dijete,
Wszystkie rodziny, które utrzymały tę informację, że ich dziecko jest niepełnosprawne, że ma zespół Downa, zastanawiały się, jak sobie z tym dzieckiem poradzimy, czy damy radę. To wielka próba, ale też wiele rodzin, prawie wszystkie, które znam, a które mają takie dziecko,
a to dijete je bilo u isto vrijeme blagoslov to.
wraz z tym dzieckiem utrzymały błogosławieństwo.
To dijete je, kada je obitelj bila u krizi, a, nekako tu obitelj iz te krize znalo izvući.
Kiedy rodzina przeżywała kryzys, to dziecko potrafiło wyciągnąć ją z tego kryzysu.
Ne samo roditelji, nego i braća i sestre u tom djetetu su gledali blagoslov, jer su prihvatili kušnju koja je na početku se činila kao kušnja, kasnije se pretvara u blagoslov.
Nie tylko rodzice, ale także bracia i siostry w tym dziecku otrzymali błogosławieństwo, ponieważ zaakceptowali próbę, która zamieniła się w błogosławieństwo.
Ili kad gledamo naše strasti, Bog nam je dao strast, da on strastani, ali strastani navještanju riječi, strastani u ljubavi, strastani prema svojoj ženi, prema svojem suprugu.
Kiedy patrzymy na nasze namiętności, widzimy, że Bóg dał nam je po to, abyśmy z namiętnością głosili słowo, abyśmy byli namiętni w miłości, namiętni wobec naszej żony, naszego męża.
Iako ta strast s druge strane može prijeći u napast i učiniti nas, baciti nas u predgrađe smrti.
Ta namiętność może przerodzić się jednak w pokusę i rzucić nas w przedmieś- na przedmieścia śmierci.
Jedna od najvećih kušnja jest apokaliptička kušnja.
Jedną z największych prób jest próba apokalipsy.
Ima dosta citata iz Svetoga pisma koja govori o toj kušnji koja će biti na rubu naših snaga i prelazići naše snage.
Istnieje wiele cytatów z Pisma Świętego, które mówią o tej próbie, która będzie na granicy naszych sił i ponad nasze siły.
Kušnja na svršetku svijeta.
To próba przy końcu świata.
Kaže Matej u svom evanđelju u sedmom i dvadeset četvrtom poglavlju, bit će to vrijeme teške kušnje, poplavom lažnih proroka i lažnih mesija.
Mateusz mówi w swojej Ewangelii w rozdziałach siódmym i dwudziestym czwartym. Będzie to czas ciężkiej próby. Pojawią się fałszywi prorocy, fałszywi Mesjasze.
Čas prave istinske velike kušnje nastupa, kaže knjiga Otkrivenja, u, deset, u, de, u trećem poglavlju.
W Księdze Apokalipsy w rozdziale trzecim czytamy: skoro zachowałeś nakaz mojej wytrwałości, i ja cię zachowam od próby, która ma nadejść na cały obszar zamieszkany, by wypróbować mieszkańców ziemi.
Budući da nisi čuvao moju riječ o postojanosti, ja ću očuvati tebe od časa kušnje koji ima doći na sav svijet, da se iskušaju svi pozemljari. Biće to čas velike kušnje.
Będzie to czas wielkiej próby.
Učenike će Isusove zamrziti, bit će predavani pred upravitelje i kraljeve.
Uczniowie Jezusa będą znienawidzeni, będą prowadzeni przed namiestników i królów.
Isus i tada u toj kušnji upozorava, pazite, ne dajte se zavesti.
Jezus ostrzega: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono.
Budni budite u svako doba, molite da uzmognete umaći svemu što se ima zbiti i stati pred Sina čovječega.
Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym.
Nestaće vjere na zemlji, kaže Luka, razmahat će se bezakonje, ohladnjet će ljubav mnogih, kaže Matej u svome evanđelju.
Zabraknie wiary na ziemi, mówi Łukasz. Wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu, mówi Mateusz w swojej Ewangelii.
Ovdje Isus misli na kušnju posljednjih vremena, apokaliptičku kušnju.
Tutaj Jezus myśli o próbie dni ostatecznych, o próbie apokaliptycznej.
Kušnju. U molitvi Isus nam ne kaže da molimo Boga da ne dođe ta velika tjeskoba, da ne dođe ta velika kušnja, svršetak svijeta, već da ne posustanemo u toj kušnji, nego da se njemu bez prestanka obraćamo.
Jezus nie mówi nam, abyśmy modlili się do Boga, by nie nadeszła ta wielka udręka końca świata, ale abyśmy modlili się i nie ustawali, abyśmy nieustannie zwracali się do Niego.
Velika kušnja je također u dolasku Kraljevstva Božjega.
Wielka próba jest także w nadejściu Królestwa Bożego.
Kraljevstvo Božje je počelo Isusom Hristom.
Królestwo Boże zaczęło się od Jezusa Chrystusa.
I ono je tu prisutno danas. Međutim, kako primijetiti snagu toga Kraljevstva Božjega kada doživljavamo neuspjeh za neuspjehom, pad za padom, bolest dolazi, gubitak ovoga ili onoga?
Jest obecne dzisiaj. Jednak jak dostrzec moc tego Królestwa, kiedy doświadczamy porażki za porażką, upadku za upadkiem, kiedy przychodzi choroba, strata?
Kako tu vidjeti i prepoznati znakove snagu njegova kraljevstva koje je nevidljivo, koje je nemoćno, ne čuju, I ono što nam je Isus obećao, ako težimo za njegovim kraljevstvom, sve će nam se ostalo nadodati.
Jak rozpoznać znaki Jego Królestwa, które jest niewidzialne, Niezauważalne, niesłyszalne. Jezus obiecał nam, że jeśli będziemy starać się o Jego Królestwo, wszystko inne zostanie nam dodane.
Kako to kraljevstvo shvatiti i vidjeti kad me poklope životne teškoće?
Jak mam zrozumieć i zobaczyć to Królestwo, kiedy przytłaczają mnie trudności życiowe?
To je uistinu jedna od velikih kušnja.
To naprawdę jedna z największych prób.
Dakle, napast na grijeh je velika, ali puno je veća ona kušnja u kojoj je ugrožena vjera, ljubav, nada, kušnja konačnoga pada, kušnja beznađa, kada nastupe velike kušnje i velike nevolje.
A więc pokusa grzechu jest wielka, ale o wiele większa jest próba, w której zagrożona jest wiara, miłość, nadzieja. Próba rozpaczy, próba beznadziei. Wtedy, gdy pojawią się wielkie kłopoty, wielka próba apokaliptyczna, ciężkie doświadczenia były udziałem uczniów już podczas męki Jezusa, Jego męczeństwa i męczeństwa Jego uczniów po Jego śmierci.
Apokaliptička velika kušnja, velike tjeskobe za učenike su već nastupile za vrijeme Isusove muke, njegova mučeništva i kasnije mučeništva njegovih učenika poslije Hristove smrti. U tim trenucima učenik moli da ga Gospodin izbavi, da ne postane nevjeran, da ne izda učitelja, da ne malakše njegova vjera.
W takich chwilach uczeń modli się, aby Pan go wybawił, aby był mu wierny, aby nie zdradził nauczyciela, aby jego wiara nie osłabła.
Bog traži da se njemu prepustimo posve, da vjerujemo u njegovu dobrotu i ljubav prema nama i da mu se u vjeri bez prestanka predajemo bez obzira kakve nas kušnje e, napadaju.
Bóg prosi, abyśmy całkowicie oddali się Jemu, abyśmy wierzyli w Jego dobroć i miłość do nas oraz abyśmy bezustannie powierzali Mu się z wiarą, bez względu na to, jakie próby przeżywamy.
Kušnja, kad čitamo Bibliju i Božje djelovanje prema svojim ljudima, prorocima i miljenicima svojim, vidimo da je ona nužna.
Kiedy czytamy Biblię, a w niej o działaniu Boga wobec ludzi, Jego proroków i przez Niego umiłowanych, widzimy, że próba jest konieczna.
Bog nam nikada, činjenica, neće dati kušnju e, koju ne možemo nositi, ali činjenica je da će nas uvijek voditi i davati kušnje.
Bóg zawsze będzie nas prowadził i poddawał próbie, ale nigdy nie da nam próby ponad nasze siły.
Nemojmo se čuditi što nas Bog iskušava.
Nie dziwmy się, że Bóg wystawia nas na próbę.
To su borbe. Nemojmo se čuditi borbama.
To jest walka i nie bądźmy tym zaskoczeni.
Sveti Pavao kaže, dobar sam boj bio, vjeru sačuvao, on je trku završio, vjeru sačuvao, dakle život je borba i boj.
Święty Paweł mówi, w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. Tak więc życie jest walką i bitwą.
Čudimo se onda ako nema borbe. Život nam je dan da se borimo, a ne zato da spavamo.
Zgodnie z cytatem Pisma Świętego. Byłoby dziwne, gdyby walki nie było.
Život je borba, a ne bezbrižno i lagodno uživanje.
Życie jest nam dane, aby walczyć, a nie spać.
Život je borba, samo u borbi čovjek razvija svoju istinsku sposobnost.
Życie to walka, a nie beztroska i lekka przyjemność. Życie jest walką i tylko w walce człowiek rozwija swoje prawdziwe zdolności.
Znamo da istinski ljubimo Boga samo kada se borimo kako bismo ga ljubili.
Wiemy, że prawdziwie kochamy Boga tylko wtedy, gdy walczymy, by Go kochać.
Pa zato možemo i kazati, onaj koji se istinski bori, on istinski ljubi, ili onaj koji istinski ljubi, on se istinski bori.
I dlatego możemy powiedzieć, ten, kto naprawdę walczy, ten kocha prawdziwie. Ten, kto naprawdę kocha, będzie walczył.
Nasuprot kušnji imamo napast.
Naprzeciw próby mamy pokusę.
<clears throat> I već smo rekli da napast dolazi iz Sotone.
Powiedziałem już, że pokusa pochodzi od szatana i nigdy nie wydaje się odpychająca, trudna, nie do przyjęcia.
I nikada ta napast ne dolazi kao nešto odbojno, teško, neprihvatljivo, ne volimo to, nego uvijek nam dolazi kao nešto zamamno, nešto što nama se sviđa, nešto što na našem srcu je zamamno i privlačno.
Zawsze pojawia się jako coś kuszącego, atrakcyjnego, co podoba się naszemu sercu.
Ono što sam spominjao kod Eve. Problem Eve, dakle, je u tome što je razgovarala sa e, autorom e, napasti, a to je sami Sotona.
Problem Ewy polegał na tym, że rozmawiała z autorem pokusy, a jest nim szatan.
Dakle, kada je Sotona rekao Evi, uzmi ono stablo, voće sa onoga stabla.
Kiedy szatan powiedział do Ewy: zjedz owoce z tego drzewa, Ewa odmówiła.
E, Eva je odbila, ne, neću ja to uzeti, Bog je rekao da ne, ne smijemo to uzeti, ja slušam Boga, ja slušam njegove zapovjedi.
Bóg powiedział, że nie możemy ich jeść. Jestem posłuszna Bogu, przestrzegam Jego przykazań.
I Sotona sutra opet.
Następnego dnia szatan próbuje znowu i ponownie Ewa odrzuca pokusę.
I opet Eva odbacuje se. Sotona unapred sutra. I sad ne stoji u Svetom pismu koliko je trajao taj dijalog.
Szatan znowu próbuje. W Piśmie Świętym nie jest powiedziane, jak długo trwał ten dialog.
Vjerujem da je trajao dugo. Sotona lagano svaki put.
Wierzę, że trwał długo.
Gledaj kako je lijepo voće, bit ćeš kao Bog.
Szatan za każdym razem mówi łagodnym głosem: spójrz, jakie to piękne, będziesz jak Bóg.
Sad ti je lijepo u Edenskom vrtu, bit će ti puno ljepše. I Eva sigurno nakon određen broj dana, tjedana ili mjeseci, ona pristaje i uzima.
Teraz jest ci miło w ogrodzie Edenu, a będziesz ci o wiele lepiej i przyjemniej.
Zbog čega? Samo zato što je razgovarala sa Sotonom.
Ewa po upływie dni, tygodni lub miesięcy zgadza się i zrywa owoc.
Prestanimo razgovarati sa svojom napašću, nego uvijek se obratimo Isusu, samo je On je kada pobijediti.
Dlaczego? Tylko dlatego, że rozmawiała z szatanem. Przestańmy rozmawiać ze swoją pokusą. Zawsze zwracajmy się do Jezusa, tylko On jest w stanie zwyciężyć.
Sotona je, Sotona je inteligentno stvorenje i nema šanse da mu se suprotstavimo.
Szatan, szatan to inteligentne stworzenie i nie mamy szans, aby się z nim mierzyć.
To kaže Isus u Lukinu evanđelju, ne suprotstavljajte se zlome, njegovoj napasti, meni se obratite, ja sam ga pobijedio.
Jezus mówi w Ewangelii Łukasza: nie przeciwstawiajcie się złu, zwróćcie się do mnie, ja zwyciężyłem zło.
Posebno to vidimo uh, kada je u susretu Petra i Isusa, kada je Isus rekao kako mora ići u Jeruzalem, bit će raspet, bit će mučen, bit će predan glavarima svećeničkim i tako govori, proriče svoje smrti.
Widzimy to w spotkaniu Piotra i Jezusa, kiedy Jezus powiedział, że musi udać się do Jerozolimy, gdzie zostanie wydany arcykapłanom, umęczony i zabity.
Šta Petar na to čini?
Jezus przepowiada swoją śmierć.
Petar ga uzme za ruku, odvede ga na stranu i kaže, učitelj, to će to ne smije dogoditi.
Co uczynił Piotr? Piotr wziął go za rękę, wziął go na bok i powiedział: nauczycielu, to nie może ci się przytrafić.
Učitelj, mi tebe trebamo. Mi trebamo da ti navještaš radosnu vijest, mi smo uzate, tvoji smo apostoli, imaš učenike, mi te moramo braniti, tebi se to ne smije dogoditi.
Potrzebujemy cię. Potrzebujemy, byś głosił dobrą nowinę. Jesteśmy z tobą, jesteśmy twoimi apostołami, masz uczniów. Musimy cię bronić, nie przyjdzie to na ciebie.
Kako zvuče ove Petrove riječi? Zvuče, Sotona se trebi, Zvuče prijateljski, zvuče zaštitnički, voli Isusa, pokazuje tu zaštitu, tako dalje.
Jak brzmią te słowa Piotra? Piotr się troszczy, brzmi przyjaźnie, opiekuńczo, kocha Jezusa, chce go ochronić, a Jezus co mu odpowiedział?
I kako mu Isus rekao, odlazi od mene, Sotona. Ne govoriš ono što ti je Božje, nego što ti je sotonsko u glavi.
Zejdź mi z oczu, szatanie. Nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co szatańskie.
Zamislite, Isusu Petrove riječi su bile zaštitničke, prijateljske, ispunjene ljubavlju.
Wyobraźcie sobie, słowa Piotra były opiekuńcze, przyjazne, przepełnione miłością.
Dakle, nešto što je zamamno i nekako svak bi rekao na Isusovom mjestu, u redu, Petro, imaš pravo, bolje, ima, kud, kud kamo sam korisniji propovijedati nego da umrem dolje, ali to dolazi od Sotone.
Tak więc coś kuszącego i wszyscy na miejscu Jezusa powiedzieliby: w porządku, Piotrze, masz rację. Jestem o wiele bardziej przydatny, gdy głoszę, niż gdybym umarł. Ale to pochodzi od szatana.
Dakle, jako je prijateljski i zavodnički, Sotona je tako lukav i zato mu se Isus suprotstavlja, odlazi od mene, Sotona.
To takie kuszące, szatan jest taki przebiegły. A Jezus mu się przeciwstawia. Zejdź mi z oczu, szatanie.
Kod Alojzija Stepinca, što sam govorio, isti je takav slučaj.
Tak samo jest z Alojzjem Stepincem.
Samo ako potpišeš, dobit ćeš sve moguće privilegije, ali on nije potpisao.
Jeśli tylko podpiszesz, otrzymasz wszystkie możliwe przywileje, ale on nie podpisał, mimo że było to kuszące, ponieważ nie rozmawiał ze źródłem swojej pokusy, lecz ze swoim Panem.
Jako je to bilo zamamno. Zbog čega nije potpisao? Zato što nije razgovarao s njima sa izvorom svoje napasti, nego sa svojim gospodinom. Trebamo jasno znati da Sotona, đavao, nije neko glupo stvorenje sa nekim rogovima, sa nekim repovima koji plaši ljude.
Musimy jasno wiedzieć, że szatan, diabeł, nie jest jakimś głupim stworzeniem z rogami i ogonem, który straszy ludzi.
To je silno inteligentno biće.
Jest to bardzo inteligentna istota, która sama w sobie jest nieszczęśliwa i zwodzi ludzi.
To je i biće koje je u sebi nesretno i ono zavodi ljude. I nije on rogonja ili neki reponja, nego je to pali anđeo, Lucifer, dakle svjetloneka, zavodljiv.
Nie jest rogatym ani ogoniastym, ale upadłym aniołem, Lucyferem, niosącym światło, zwodzącym aniołem.
I anđeo tako zavodljiv kao što je Sotona tako zavodljiv, i kad nam pristupi, nikad nas neće doći da nas plaši, nego da nam a, u svojoj zavodljivosti pokaže svoje svjetlo sotonsko i svoje voće koje nam je zabranjeno, i kada ga slušamo, onda odlazimo, shvatimo da, da odlazimo u samu smrt.
Kiedy do nas podejdzie, nie przestraszy nas, ale w swoim kuszeniu pokaże nam swoje szatańskie światło i swój owoc, który jest dla nas zakazany. A kiedy go skosztujemy, zdajemy sobie sprawę, że umrzemy.
I tamo u Lukinu evanđelju čitamo, đavao je zatražio od Boga da vas prorešeta, kaže Isus svojim učenicima.
W Ewangelii Łukasza czytamy: szatan domagał się u Boga, by was przesiać, mówi Jezus swoim uczniom.
To znači on dobiva dopuštenje od Boga to.
Oznacza to, że otrzymuje na to pozwolenie od Boga.
Jer će Petar u svojoj poslanici kazati, đavao kao ričući lav obilazi koga da proždre, okreće mu se čvrsti u vjeri.
Piotr mówi w swoim liście: diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć.
I on je stalno prisutan i stalno nas zavodi na jedan jako lukav zavodljiv i prima, primaman način.
Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. On jest stale obecny i nieustannie nas zwodzi w bardzo przebiegły, uwodzicielski i kuszący sposób.
O tome nam govori jedna lijepa anegdota iz života svetoga Efrema, kada je Efrem
O tym opowiada nam anegdota z życia świętego Efraima.
uh, Odlučio posjetiti svoga prijatelja koji se povukao u pustinju u jednu pećinu i živio baš posve Bogu odan da bi svojim postovima, svojim molitvama izmolio spasenje svijeta i mir u svijetu.
który zdecydował się odwiedzić przyjaciela, który udał się na pustynię do jaskini i żył całkowicie oddany Bogu, aby poprzez swoje posty i modlitwy wyprosić ratunek dla świata i pokój na świecie.
I kad je se približio toj pećini, Efrem je u, imao viđenje da na tom pećinu ima desetke đavala koji su jako nezadovoljni i on ih je ukorio, šta radite tu protiv čovjeka koji je tako dobar, predan, onaj, a tamo gdje je grad ima samo jedan sotona?
Kiedy zbliżył się do tej jaskini, miał wizję. Nad jaskinią zobaczył dziesiątki diabłów, które były bardzo niezadowolone. Zgromił ich. Dlaczego jest was tak wielu tutaj, gdzie jest ten człowiek, który jest tak dobry i oddany, a w mieście jest tylko jeden diabeł?
Onda su mu oni jednostavno objasnili, u gradu je dovoljan samo jedan sotona, zato što svi oni koji su u gradu čine ono što mi želimo i međusobno se svađaju, ubijaju, korumpirani su, dakle čine baš one stvari koje mi želimo i onda jedan je dovoljan i on spava.
Oni zwyczajnie mu wyjaśnili, w mieście wystarczy jeden, bo wszyscy w mieście robią to, czego chcemy. Kłócą się, zabijają, są skorumpowani. Robią dokładnie to, czego chcemy.
Dok nas ovdje deset mučimo se oko ovoga, nezadovoljni smo, ne možemo ništa učiniti.
I ten jeden wystarczy. I on nie ma pracy. Podczas gdy nas dziesięciu tutaj ma problem z tym człowiekiem, jesteśmy niezadowoleni i nic nie możemy zrobić.
Da kaže jedna poslovica, svece muče dva đavla, a nas ostale samo jedan, pa možda i on spava.
Jest takie przysłowie, które mówi, świętych dręczą dwa diabły, a nas pozostałych tylko jeden, a może on też śpi.
Drugim riječima, prave kušnje i prave istinske napasti počet će nam dolaziti onda kada se odlučimo radikalno živjeti za Isusa.
Innymi słowy, prawdziwe próby i prawdziwe pokusy zaczną się pojawiać, gdy zdecydujemy się żyć radykalnie dla Jezusa.
Dok ne počnemo istinski živjeti evanđelje, nikada nećemo imati ni pravu kušnju, ni pravu napast.
Dopóki nie zaczniemy prawdziwie żyć Ewangelią, nie będziemy mieli ani prawdziwych prób, ani prawdziwych pokus.
Sotona nas ne bi mogao napastovati da mu to Bog ne dopušta.
Szatan nie mógłby nas kusić, gdyby Bóg mu na to nie pozwalał.
Na pitanje zašto Bog dopušta Sotoni da nas napastuje, Sveti Ciprijan daće jedan lijep odgovor i kaže da nas kazni ako smo sagriješili, da nas proslavi ako smo pravedni bili.
Zapytany, dlaczego Bóg dopuszcza, by szatan nas kusił, święty Cyprian udzielił pięknej odpowiedzi. Aby nas ukarać, jeśli zgrzeszyliśmy, aby nas wsławić, jeśli byliśmy sprawiedliwi.
Pavao je tu posve jasan kad kaže Bog je vjeran, neće pustiti da budete kušani i napastovani preko svojih sila, nego će s kušnjom dati ishod te mognete izdržati.
Paweł mówi jasno: wierny jest Bóg i nie dozwoli was kusić ponad to, co potraficie znieść, lecz zsyłając pokusę, równocześnie wskaże sposób jej pokonania, abyście mogli przetrwać.
<clears throat> To čitamo u prvoj poslanici Korinćanima. Dakle, napast dolazi od Sotone, ali po Božjem dopuštenju.
Czytamy to w pierwszym liście do Koryntian. Zatem pokusa pochodzi od szatana, ale za Bożym przyzwoleniem.
Nikada Sotona ne mogao kušati da Bog to nije dopustio.
Szatan nie mógłby nas kusić, gdyby Bóg na to nie pozwolił.
Sveti Augustin će kazati, u svetome krštenju vi ćete se ostaviti grijeha, ali ne i požuda.
Święty Augustyn mówi: w Chrzcie Świętym porzucicie grzech, ale nie pożądanie.
Protiv nje i poslije preporođenja morate se boriti.
Przeciwko niemu i po odrodzeniu musicie walczyć.
Borba između dobra i zla ostaje u vama i glavni neprijatelj je u vama, a ne izvan vas.
Walka między dobrem a złem trwa w was, a wasz główny wróg jest w was, a nie poza wami.
Kako se Suprotstaviti tim napastima?
Jak oprzeć się tym pokusom?
Pogledajmo kako je Isus to učinio, pokazao nam put.
Spójrzmy, jak Jezus to czynił i pokazał nam drogę.
Dakle, Isus nije otišao u pustinju zbog svoje radoznalosti, neke ambicije, da bi otišao malo na turizam, nego čim se bio kršten na rijeci Jordanu, Duh Sveti ga uzeo.
Jezus nie poszedł na pustynię z ciekawości lub ambicji. Gdy, gdy tylko został ochrzczony w rzece Jordan, Duch Święty zabrał go na pustynię.
Dakle, idem tamo gdje me Duh Sveti vodi, a ne gdje me vodi moj ljudski duh koji je ranjen a, požudom, istočnim grijehom a, i koji će me, koji će me onako zavesti.
A więc idę tam, gdzie prowadzi mnie Duch Święty, a nie mój, mój ludzki duch, który jest zraniony przez pożądanie, grzech pierworodny, który mnie zwiedzie.
Dakle, idem tamo gdje me vodi Duh Sveti.
Idę więc tam, gdzie prowadzi mnie Duch Święty.
I Isus je četrdeset dana molio, postio i riječ Božju sa svojim gospodinom, sa svojim Ocem Nebeskim razgovarao.
Jezus modlił się, pościł i rozmawiał ze swoim Ojcem Niebieskim przez czterdzieści dni.
Dakle, put a kako se oduprijeti napastima jest prepustiti se vodstvu Duha Svetoga, slušati njegov poticaj, a ne poticaj moje naravi koja je ranjena grijehom.
Dlatego sposobem na oparcie się pokusem, pokusom jest poddanie się kierownictwu Ducha Świętego, słuchanie Jego natchnień, a nie podszeptów mojej zranionej grzechem natury.
Moliti i postiti, imat ćemo tu potrebnu snagu.
Modlitwa i post, a będziemy mieli niezbędną siłę.
Molimo se Isusu ne da nas oslobodi svake kušnje ili napasti, nego da bude s nama u našim kušnjama.
Modlimy się do Jezusa nie o to, aby uwolnił nas od każdej próby lub pokusy, ale aby był z nami w naszych próbach.
Pokušani, bit ćemo jači i zato nam Bog stalno šalje kušnje.
Kiedy jesteśmy poddani próbie, będziemy silniejsi, dlatego Bóg zsyła nam próby.
I završio bi sa šesnaestim psalmom. Gospodin mi je svagda pred očima, jer mi je s desna da ne posrnem.
Chciałbym zakończyć psalmem.
Stog mi se raduje srce i kliče duša, pa i tijelo mi pokojno počiva.
Stawiam sobie zawsze Pana przed oczy, nie zachwieję się, bo On jest po mojej prawicy. Dlatego się cieszy moje serce, dusza się raduje, a ciało moje będzie spoczywać z
Usprkos svim kušnjama.
Audi benigne conditor nostras preces cum fletibus, in hoc sacro iunio fusas quadragenario.
ufnością, pomimo wszystkich prób i pokus.
Scrutator alme cordium, infirmatus cis virium, ad te reversis exhibe remissionis gratiam. Multum quidem peccavimus, sed parce confidentibus, ad nominis laudem tui conferme delam languidis. Concede nostrum conteri corpus per abstinentiam, culput relinquant populum, iejuna corda criminum.
Presta beata Trinitas, concede simplex unitas, ut fructuosa sint tuis ieiuniorum munera. Amen.